Co robisz, Mia? Dlaczego wchodzisz do Dagi do pokoju? Nie wchodź tam, złaź z krzesła. Mia? Mia? Mia! Ile masz lat? No ile masz lat? Powiedz mamusi. 2? A pokaż paluszkami, ile to jest 2? Mia?
Poka.
Pokaż, ile to jest 2. Pokaż, ile to jest 2. A zaśpiewaj 100 lat. 100 lat. Nie. Niech żyje Mija nam. Isie, isie. Dobra, złaź z krzesła, tylko nie spadnij. Zrób papa mamie. I powiedz jeszcze raz, ile masz lat. Okej. A nie idziesz jeszcze spać. Nie i nie nosimy.
Pisała mu, że ma kiedyś ruszać.